Dlaczego narcyz ostatecznie zniszczy każdy związek? Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym z punktu widzenia neuropsychologii, neurobiologii, dlaczego tak się dzieje, co dzieje się w jego mózgu i dlaczego on tak postępuje. E, zaczyna oczywiście od fazy love bombingu, to wiemy, bo to nakręca układ nagrody, dopaminę i więzi, oksytocynę, ok, i opioidów. Kiedy relacja staje się prawdziwie bliska, no na skutek love bombingu trudno, żeby było inaczej, u narcyza uruchamia się pętla wstyd, kruchość, co prowadzi do poczucia zagrożenia. Poczucie zagrożenia prowadzi do kontroli, a kontrola to nic innego jak dewaluacja ofiary i kiedy już ją zdewaluuje, przynosi mu to chwilową ulgę. Tak to u niego działa. To leczy jego napięcie kosztem oczywiście więzi, kosztem oczywiście tej relacji. Więc związek, wiadomo, zaczyna się kruszyć. Z czasem rośnie tolerancja na bodźce u narcyza. Narcyz potrzebuje coraz większego dramatu lub nowości. I ponieważ jego podziw i atrakcyjność oraz zasoby z czasem, z jego wiekiem, jak, tym, jak, jak się starzeje, to wszystko maleje, a mechanizm nadal zostaje, paliwo znika, a samotność i sztywność rosną. Dlatego narcyz z wiekiem staje się coraz gorszy, tak przy okazji. Dlaczego love bombing skleja tak mocno? No już mówiłam o tym w poprzednich filmach, przypomnę krótko. Neurochemia i uczenie się, dopamina, nadmiar pochwał nowości, duży błąd przewidywania, szybkie uczenie ona on równa się nagroda. Ok? Tak to przyswajamy. Oksytocyna plus endogenne opioidy, czyli dotyk, bliskość, daje subiektywne poczucie bezpieczeństwa i przywiązania. Noradrenalina, czyli miejsce sinawe, euforia plus czułość, to jest laserowe skupienie na partnerze. Okay? I zmienna nagroda, czyli te drobne wycofania i powroty z miłością, to najsilniejszy klej uczący mózg. Czekaj, aż będzie nagroda. To dlatego przez tą huśtawkę wciąż chcecie wracać do e, toksycznego partnera. Przyspieszone tempo, idealizacja, bratnie dusze, zlewanie się granic, wielkie obietnice o przyszłości, standard realnego życia nie utrzyma tak naprawdę poprzeczki ustawionej na poziomie love bombingu. Normalnie nie jesteśmy w stanie tak funkcjonować. I to jest zaplanowane po to, żeby cię uzależnić, a potem zawodzić, bo wiadomo, że będziesz wracała. Więc taka jest strategia love bombingu, ok? I dlaczego? Właśnie dlatego love bombing skleja tak mocno. Idźmy dalej. Spójrzmy na rdzeń mechanizmu destrukcji. Jak to działa w neuropsychologii narcyzmu? Krucha samoocena i wstyd Działa w ten sposób, że mózg, w którym nadreaktywne ciało migdałowate, czyli sygnał zagrożenia wizerunku, jest słabsza modulacja przez hamowanie afektu, tak zwany ból społeczny. Ok? I teraz zwykła prośba lub feedback jest przeżywana jak zrzucenie maski albo atak. Tak czuje to narcyz. Prośba albo feedback. Uwaga! On to odbiera jako atak. Spotkaliście się pewnie, spotkałyście się z tym pewnie nieraz. I włącza się obrona, a obroną jest dewaluacja ofiary. To ty jesteś ofiarą, bezwartościowy, bezwartościowa. Tak zachowuje się narcyz. Intymność u narcyza, ta bliskość, ta intymność, w której w love bombingu jest taka wspaniała, ona u narcyza, ta bliskość, równa się zagrożenie. W jego mózgu tak to działa. Czyli styl przywiązania często unikowy, lękowo-ambiwalentny. Im bliżej jesteś z narcyzem, tym większy lęk przed wchłonięciem czuje narcyz i większy lęk przed utratą kontroli nad tobą. Strategia deaktywacji tej intymności, tej bliskości. Narcyz wprowadza chłód, ciche dni, testy lojalności, prowokacje, by zdystansować i ulżyć swojemu napięciu. Tolerancja na bodźce i nuda. Po takim haju spada czułość receptorów dopaminowych. To znaczy, że potrzeba coraz mocniejszych bodźców, tak? Czyli dramat, rywalizacja, jakieś trójkąty, gra o zasoby, potrzeba cały czas to podbijać. Skutkiem tego jest, że stabilność, normalne życie równa się nuda. A dramat znów smakuje. Ok? Znowu narcyz czuje, że żyje. Empatia oczywiście jest jednostronna. Często względnie sprawna empatia poznawcza rozumie, co czujesz, ale słaba afektywna, czyli ta współodczuwalna, nie współodczuwa, nie czuje. Więc używa informacji o emocjach instrumentalnie, a nie po to, żeby budować relacje. I teraz splitting, idealizacja, dewaluacja, idealizacja, dewaluacja. Psychodynamika, czarno-białe widzenie chroni kruche ja narcyza. Jedna rysa na twoim zachowaniu to jedna rysa równa się cała osoba zła. Tak widzicie narcyz. Z piedestału spadasz na samo dno. Nie ma stanów pośrednich w oczach narcyza. On tak to widzi. Pętla, wstyd, furia, wycofanie, ulga. Ok?
Wstyd, furia, wycofanie, ulga, rozumiecie? Krytyka lub brak zachwytu równa się narcissistic injury, czyli jeżeli skrytykujesz go albo nie będziesz się nim zachwycać, to się równa narcystyczne, narcystyczna rana. Ok? Wstyd to powoduje wstyd u narcyza, potem agresję pasywną albo aktywną, to zależy od typu, albo chłód i to prowadzi do chwilowej ulgi. Więź w ten sposób pęka, no bo nie da się inaczej, tak? To niszczy relację. Mózg zapisuje dewaluacja, jak ją niszczę, równa się ulga dla mnie narcyza, ok? I jest to nałogowa regulacja narcyza. Dlatego, czy można go naprawić? Raczej ciężko i raczej wiele lat ciężkiej pracy. Szkoda życia chyba tak naprawdę. Dlaczego niszczy każdy kolejny związek? Brak uczenia korekcyjnego, czyli odpowiedzialność zawsze na zewnątrz, a nigdy tu w środku odpowiedzialność za to, co robię. Brak aktualizacji schematów w korze przedczołowej, to ja mam coś w sobie zmienić, u narcyza nie ma tego. Wzmacnia się nawyk, każda skuteczna dewaluacja redukuje napięcie narcyza, więc to toruje ten sam szlak, ok? Ten sam szlak w mózgu, powtarzaj to, bo to jest dla ciebie dobre. Rosnące dawki dramatu, bo tolerancja dopaminowa spada, więc rosną te dawki dramatu, on potrzebuje coraz silniejszy, więc te awantury są coraz większe. Już nie wystarczy krótka spie-, krótkie spięcie, ok? Nie wystarczy jakaś tam kłótnia. Już trzeba zrywać za każdym razem, kończyć relację trzeba za każdym razem, żeby poczuć tą adrenalinę. Wróci, nie wróci, będzie o mnie się starać, nie, będzie o mnie błagać, czy nie. On tego potrzebuje, ona tego potrzebuje. Więc e, te testy są coraz silniejsze, jak powiedziałam. To powoduje większą kontrolę i coraz twardsze kary w stosunku do swoich ofiar. Kurcząca się sieć społeczna, coraz mniej osób jest gotowych zasilać go, no bo w końcu każdy zauważa jego zachowania wcześniej czy później, chociaż potrafi je świetnie maskować. Więc jeżeli spotyka się z kimś od czasu do czasu, rzadko, to trudno to zauważyć. Trzeba z tą osobą być dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby wyłapać jego mechanizmy zachowania. Więc <clears throat> ci, którzy stawiają granice, <clears throat> szybciej po prostu odchodzą. A ci, którzy nie potrafią tych granic stawiać, trwają w tych relacjach. Mapa cyklu, jak wygląda? Najpierw jest w praktyce, słuchajcie, miód, love bombing, tylko my, dopamina, oksytocyna. Ok? Mikrotesty, drobne przesunięcia granic, żarty, zazdrość, to z miłości było, dewaluacja, krytyka, porównania, chłód, ciche dni, gaslighting.
I na intermitencję, czyli nagłe czułości po karze. Nagroda jest największa po karze, pamiętajcie, najlepiej się ją odczuwa, najbardziej jest ekscytująca. Eskalacja, kontrola, izolacja, trójkąty, projekcje i wina. I projektowanie winy na ciebie. Rozpad lub hoovering, powrót do pierwszego, jeśli paliwo wraca. Oczywiście, jeśli nie, to wiadomo. Co to robi z mózgiem partnera i ofiary? Oś H P A powoduje przewlekły stres, zaburzony sen, wyczerpanie, mgłę poznawczą, mgłę poznawczą, huśtawkę dopaminową, przywiązanie do ulgi po karze, czyli ten najsilniejszy klej, o którym mówiłam, kora przedczołowa, przeciążenie, gorsza kontrola impulsów i planowania, rządzi lęk i ulga. I D M N, sieć ja, ruminacje, poczucie winy, zwęże-, zawężenie tożsamości, co zrobiłam źle. Ciąg dalszy, kochani, w następnym odcinku. Dekoduj Narcyza jest dla Was. Trzymajcie.